Niedziela siódmego kwietnia, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Rozpoczynamy od Allegro, ale tu znowu króciutko. Mamy teraz w tym tygodniu czarna spadkowa świeca, wszystko w dalszy, w dalszym ciągu w konsolidacji, tu się nic nie zmienia. Patrząc na wykres dzienny Allegro, pamiętajmy, że od tego dołka tutaj, który mamy, mamy układ wyższych szczytów, wyższych dołków. Tutaj również teraz mamy układ wyższych, wyższy szczyt, ale znowu wyższy dołek. No, a cały czas strefa trzyma trzydzieści trzy, czekamy na wybicie z tej konsolidacji. Kolejna spółka Dino. Ten tydzień zakończyła spadkiem, który no, wydaje się być jakby no, końcówką fali piątej. Co prawda nie mamy nowego dołka, wydawałoby się, że no, mógłby być, ale no, zobaczymy. No, na ten moment na razie jest po spadku. Mamy ruch do góry trójką, a więc należałoby się spodziewać, że docelowo będziemy wybijali poziom trzysta czterdzieści złotych. A biorąc pod uwagę układ tutaj tego trójkąta, takiego rozszerzającego się, no również nie będzie niczym dziwnym, jeżeli w, w dłuższej, że tak powiem, perspektywie czasowej zejdziemy na poziomy znacznie niższe, czyli tu w rejony dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt. Patrząc na wykres dzienny Dino, no to widzimy, że mamy tutaj jakiś spadek, który, który, który no, wydawało się dla mnie, że kończył nam się tutaj impuls, ale najprawdopodobniej tutaj widzimy, że na tym, na tym wykresie dziennym, że być może tu właśnie ten dołek, który mieliśmy parę dobrych sesji temu, znaczy parę sesji temu, mógł być ostatnim dołkiem, ponieważ mamy tutaj pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca i piąta może być, więc niekoniecznie teraz musimy tutaj wybijać dołek, bo może być już po pierwszej fali wzrostu, korekta i, i pójdziemy, pójdziemy do góry. Tak bym to widział. W każdym razie na ten moment jesteśmy tutaj w trendzie spadkowym i oczywiście no, można tutaj gdzieś próbować w przypadku pojawienia się jakiejś ciekawej świecy łapać podwójny dołek z perspektywą jakiegoś wzrostu w ramach korekty. Czy to będzie wzrost do okolic czterysta dziesięć, czy do czterysta trzydzieści, a być może jeszcze wyżej do strefy na koronę, no trudno powiedzieć, ale patrząc na wykres dzienny, bliżej raczej jest chyba, tak, tak mi się wydaje, do tego, że właśnie tutaj zakończył się jakiś impuls spadkowy i tu rozpoczęła się korekta wzrostowa, która no, możemy sobie jeszcze odmierzyć.
Jakieś tam powiedzmy zniesienie sześćdziesiąt jeden, no bo to, to by było pierwsza korekta po, znaczy się korekta po pierwszym swingu spadkowym. Widzimy okolice czterysta czterdzieści, czyli tutaj no ta strefa, te, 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 te rejony, tutaj, tutaj te rejony wyglądają na dość ciekawe, jeśli chodziłoby o ruch wzrostowy w ramach korekty. Kolejna spółka to K G H M i tu jest już ciekawostka, ponieważ w tym tygodniu wyrysowała nam się silna biała wzrostowa świeca. Ona się zamknęła na górnym ograniczeniu, tutaj przy górnym ograniczeniu tej długotrwałej konsolidacji, ale, ale teraz do, jest tutaj pewien element, który, znaczy pewna kwestia, którą warto chyba poruszyć, bo oczywiście czekaliśmy na wybicie z tej konsolidacji i można powiedzieć, że dalej czekamy, no bo tego wybicia nie ma, ale w przypadku wybicia to spojrzałem na ten wykres no dość bardzo mocno pozytywnie, to znaczy się, no widzę tutaj ciekawą rzecz, która mogłaby przynieść niezłe profity, a mianowicie, zobaczmy, cofnijmy się do, e, do tego, jak tutaj kształtuje się wykres z dwa tysiące dołek, tutaj dołek, teraz wybicie moim zdaniem impulsem pięciofalowym, korekta trójfalowa. Teraz ten wzrost, o czym już niejednokrotnie wspominałem, jest też, wygląda na impuls pięciofalowy, zejście korektą. Teraz ta konsolidacja w postaci takiego, jak gdyby nazwijmy, podwójnego dołka, albo, albo jak to woli, nawet i głowy, odwróconej głowy z ramionami, daje nam perspektywę, że po wybiciu powinniśmy przemierzyć drogę około stu trzydziestu złotych, yy, przepraszam, trzydziestu złotych, tym samym powinniśmy zaatakować ten szczyt. No i zresztą teraz, jeżeli spojrzymy, no to jest to tutaj logiczne, że po impulsie korekta i powinniśmy wybić, naruszyć co najmniej ten tutaj szczyt w okolicach stu pięćdziesięciu pięciu, a więc wydaje się, że tak, po pierwsze możemy tutaj przebijać ten szczyt, a po drugie pamiętajmy, że wybiliśmy ostatni, tym, tym impulsem wybiliśmy ostatni potwierdzony szczyt w tym całym tutaj spadku, a więc mamy po tej trójce opcję, że wybicie tutaj tej konsolidacji da już dobry początek do ruchu, który tak naprawdę może przynieść w okolicach, nie wiem, no może przesadzę, a może nie, około osiemdziesięciu do stu procent zysku, ponieważ moim zdaniem no całość pięć, trzy i teraz tu pięć, trzy kwalifikuje się do tego, aby miedź atakowała nawet i ten szczyt tutaj w rejonie dwieście dwadzieścia parę złotych, a więc no, na pewno wybicie z tej, wyjście z tej konsolidacji, jakiś retest byłby ciekawym miejscem, momentem do zainicjowania e, transakcji. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, widzimy, nie mamy tutaj jak gdyby takiego, no nazwijmy to układu idealnego jeden do jeden, ale coś w tym stylu jest tutaj podobne, jakby korekta pędząca. No jesteśmy w tej chwili tutaj w tak zwanej fali trzeciej, tak, z tego wynika. No więc patrząc znowu od tej strony, no to można by było powiedzieć, no dobra, no to jeżeli trzecia jest, no to teraz jeszcze dojdzie tutaj dalej jakaś korekta w ramach czwartej, w ramach piątej, a potem korekta tego całego wzrostu. I oczywiście tak może być, ale pamiętajmy, że jeżeli przychodzi coś innego tutaj na przykład, jak widzimy, no to nie ma, zlituj się, nie ma po, początku, no bo mamy tutaj już zainicjowaną korektę taką pędzącą, czyli tutaj sam fakt, że rozpędza się, to sama ta trójka może nas już pociągnąć na nowy szczyt, yy, znaczy wybijać ten szczyt tutaj w okolicach stu pięćdziesięciu pięciu złotych. A więc wybicie i retest no byłby idealnym. Nigdy nie wiemy, czy będzie miało miejsce wybicie i teraz i nie wiemy, czy po wybiciu będzie jakiś retest, no ale to by było idealne rozwiązanie. W każdym razie wydaje się, że jeżeli, no tak jak mówiłem już niejednokrotnie, jeżeli wyjdziemy górą z tej konsolidacji, no to powinniśmy mieć dobry, dość wyraźny, mocny ruch, a to, co przed chwilą pokazywałem na wykresie tygodniowym, pokazuje, że technicznie jak najbardziej może, można nawet i e, upatrywać docelowości w tym ruchu wzrostowym na poziomach ponad dwieście złotych. I to jest tak naprawdę najciekawsza, najciekawszy wykres chyba z dzisiejszej weekendowej. P K O banki, no tutaj to można no, zwrócić już to, to, to męczarnię. No, pytanie, ja osobiście uważam, że mamy do czynienia z falą tutaj pierwsza, druga pędząca, fala trzecia, fala czwarta, fala piąta, w której mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz piąta w tym klinie. I to może no, trwać, trwać, trwać i, i, i no co, no, na razie rośniemy i, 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 i nic tutaj nie wymyślimy w układzie tygodniowym. Dalsze wzrosty jak najbardziej prawdopodobne. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tu widzimy właśnie ten, tą końcóweczkę, fala czwarta i teraz pierwsza, druga, tutaj jakaś trzecia. No być może mówię, idziemy w jakimś klinie, więc tutaj może być za chwilę tam jakiś szczycik, znowu korekta w ramach fali czwartej w tym klinie, potem znowu do góry. No i tak sobie powolutku, powolutku do tego dwudziestego czwartego czy tam do dwudziestego drugiego. No bo wychodzi na to, że autentycznie to wszystko będzie co najmniej na tym P K O trzymane do, do momentu tej, tej przyznania dywidendy. W związku z tym no, na pewno na ten moment nie mamy nic, co by wskazywało, że coś tu się kończy. Tu, tu, tu można zakładać, że jest jakiś właśnie ten stopień końcowy, ale <laughs> ten stopień końcowy, klin jakiś, to to jeszcze może trwać.
Kolejna spółka P K N Orlen. No P K N znowu pojawił nam się tutaj przy tych górnych granicach. Pamiętamy cały czas, że po tym ruchu do góry mamy zejście wyraźną taką trójką. Tutaj też mamy na ten moment trójkę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to było fala pierwsza, druga pędząca, no i tutaj jakaś fala trzecia, czy też C po tym spadku, ale no coraz bliżej jest jednak tego wyjścia i naruszenia. Zobaczmy tutaj rosnące obroty, więc być może właśnie nadchodzi moment, w którym wreszcie wyjdziemy z tej takiej tutaj, z tej konsolidacji wąskiej i będziemy atakowali to, co już mówiłem, że powinniśmy zaatakować, ponieważ mamy wyższe szczyty, wyższe dołki, więc tu powinniśmy atakować ten szczyt, a skoro ten szczyt atakować, to również i ten tutaj, tą całą strefę tutaj w okolicy siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć złotych. A tak jak znowu patrząc z tej szerokiej perspektywy, no po tym zejściu tutaj w dół mamy jakiś ruch do góry, który wybił ostatni potwierdzony szczyt, zejście trójką, więc jak najbardziej moglibyśmy atakować również i te osiemdziesiąt parę złotych. Być może teraz banki przystopują, w tym sensie będą utrzymywały, a na pierwsze takie skrzypce wyjdą te spółki, które no przez całą tą, nazwijmy w cudzysłowie, hossę, bo to właściwie wzrost był tylko na bankach, no teraz te inne spółki trochę coś tutaj zawalczą, ale no też jest opcja właśnie tego wybicia tutaj tych szczytów, a wtedy powinniśmy moim zdaniem no wybijać ten szczyt i co najmniej zmierzać tu w okolice tych siedemdziesięciu ośmiu złotych, a nie wykluczyłbym i, i, i naprawdę powiedziałbym, że jest to bardzo prawdopodobne i realne po tym zagnieżdżeniu, po tym układzie tutaj falowym, że ten ruch do góry będzie również ruchem, który w jakiejś tam powiedzmy perspektywie kilku tygodni zaatakuje nam tutaj te rejony osiemdziesięciu pięciu złotych. No co innego będzie, jeżeli no nie udałoby się wybić, tak, no to znowu będziemy się dalej męczyć w tej konsolidacji. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to widzimy, że znowu impuls do góry, korekta, tak, zygzak, że tak powiem, fala pierwsza, druga pędząca, no rozpoczęła się fala trzecia, czyli tutaj mimo tego przytrzymania, no bo tu mamy tą strefę jakąś tam powiedzmy oporu, no to tutaj w tej strefie oporu rynek nam e, przyhamował, ale no jest przygotowany moim zdaniem do, do tego ruchu właśnie tego wybicia. To wybicie powinno być dynamiczne i, i ewentualnie jakaś jeszcze też tutaj mogłaby być, mógłby być retest i potem dalszy ruch wzrostowy. No wydaje się to K G H M i P K, P K N no, zrobiły teraz w tym tygodniu takie ruchy, które mogą otworzyć drogę właśnie do wzrostów. P K O B P, no tutaj sytuacja podobna, czyli no korekta, no idziemy w górę, no też jak przyjmę pierwsza, druga pędząca, fala trzecia, fala czwarta, jesteśmy tutaj pędząca fali piątej, no ale to, że jesteśmy w fali piątej, no to, to, to nawet jeżeli nie mylę się nic, no to jesteśmy w fali piątej, no i ona może trwać.
Żadnych objawów na zmianę kierunku. No i jeżeli spojrzymy na ten wykres tutaj e, dzienny, no to też widzimy, mówię, być może tu jest jakaś forma klina, e, no i taka tuptanina do góry z kierunkiem lekko wzrostowym jak najbardziej może mieć miejsce i na razie w to celujemy. No i ostatnia z tych dużych spółek, znaczy nie, przedostatnia, P Z U. No tutaj widzimy, że mamy zejście delikatnie naruszające ostatni dołek, ale rynek idzie dalej do góry. Cały czas jesteśmy w trendzie, w trendzie wzrostowym. Ta największa strefa wsparcia jest tu w okolicy czterystu sześciu złotych i ona nie została naruszona, więc spójrzmy zatem na te P Z U w ujęciu dziennym. No i tutaj jest to, na co wspominałem, że no, z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że znaczy z dużym prawdopodobieństwem, inaczej, że mamy tutaj do czynienia na przykład z jakąś korektą, tak? Ale no, zwracałem uwagę już ostatnio na, na, na fakt, że tak naprawdę został naruszony zakres overbalansu, a zejście, które no, ma jak gdyby pięć fal, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, naruszyło, w każdym bądź razie zeszło poniżej ostatniego potwierdzonego dołka. W tej chwili od tego momentu mamy falę A, mamy falę B i jeżeli tutaj nie wybijemy, znaczy się inaczej, cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym i jak najbardziej kierunek na nowy szczyt jest tutaj realny, ale tutaj ta strefa jest dość istotna, delikatnie naruszona, bez wybicia tego szczytu i zwrot, no to uprawdopodobniłby wtedy, że mamy pięć spadkowe, trzy wzrostowe i pora na kolejną, silniejszą już piątkę spadkową, która moim zdaniem będzie prowadziła nas najpierw na około czterdzieści dwa, a po ewentualnym wybiciu w rejony trzydzieści siedem. Natomiast tak jak mówię, no na razie jesteśmy tutaj w trendzie wzrostowym i, i być może tu tworzy nam się jakiś klin trójkowy, w związku z tym ten spadek, który tutaj ma miejsce, no i teraz następna trójka, która wyjdzie nam na nowe szczyty. No i trzymamy się tego, że jesteśmy w trendzie wzrostowym, powinniśmy mieć nowy szczyt, a teraz tu zwracamy uwagę, co tu się zadzieje. Jeżeli coś tu by się złego zadziało, niepokojącego w tym sensie dalszych wzrostów, nastąpiłoby jakieś odwrócenie, no to wtedy dojdzie do głosu ten scenariusz, o którym mówię, że jednak tutaj piątka spadkowa, trójka wzrostowa i nowy, dłuższy swing spadkowy. I na koniec L P P, które po dwóch tygodniach odrabiania tej straty, tego mocnego tąpnięcia w dół, ma, ma, ma teraz taki tydzień delikatnie spadkowy. No i tutaj się nie zmieniło, mamy wybicie, zejście poniżej ostatniego potwierdzonego szczytu, więc tutaj na razie traktujemy to jako ramach korekty do góry, a jeżeli spojrzymy teraz na wykres od strony dziennej, no to mamy tutaj ten spadek, który no niekoniecznie wygląda nam na piątkę, może to być silniejsza korekta, więc no trzeba podchodzić do tego ostrożnie.
Natomiast no nie, nie da się ukryć, że to, co w tej chwili tutaj nam się urodziło, no to mamy falę A, falę B, jesteśmy w fali C, która ma falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Jeżeli nie uda się domknąć luki, no a rynek zawróci, no to mamy po pierwszym spadku to, co jest dla mnie najbardziej prawdopodobne, korektę i następny spadek nam będzie się szykował, ale na ten moment tutaj nam jest dalej bliżej do, do ruchu w górę, tak, do próby domknięcia tej luki, do próby zamknięcia, do co najmniej do próby utworzenia takiej pełnej chociażby korekty wzrostowej. Natomiast mówię, ostrzeżenie jest takie, że w przypadku zakończenia takiego coś, co by wyglądało nam na zakończenie tej korekty wzrostowej, <clears throat> no musimy dobrze to obserwować i dobre podjąć, znaczy się rozważnie podejmować decyzje, bo tak jak mówię, no ten spadek mógł być ostrą korektą. Tutaj nie ma jak gdyby takiego widocznego impulsu. Mamy tak naprawdę A, B i dynamiczne ostre C. Powybijało to wszystko te nasze dołki i, i to może być, że jest A, B, C, teraz A, B i C i potem impuls w dół, ale no trzeba tutaj po prostu, jeżeli faktycznie nie domknie się luka, a utworzą się jakieś sygnały prospadkowe, no to wtedy to będzie oznaczało, że no raczej w dół, ale no czas pokaże, jak to będzie wyglądało. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.